Jeżeli będziemy musieli wyznaczyć miarę kąta wewnętrznego w wielokącie foremnym, czyli takiego wielokąta, który ma wszystkie boki tej samej długości i wszystkie kąty tej samej miary, można posłużyć się pewnym wzorem, a mianowicie jest to wzór 180 razy w nawiasie n odjąć 2 podzielone przez n. U góry uzyskamy sumę miar kątów w danym wielokącie i podzielimy ją przez ilość boków w tym wielokącie. Tak? No to sprawdźmy. Ile wynosi miara kąta wewnętrznego w wielokącie foremnym? I mamy trójkąt foremny. Trójkąt foremny to jest inaczej trójkąt równoboczny, a jak dobrze wiemy, w trójkącie równobocznym jeden kąt ma 60 stopni, tak? No to sprawdźmy, czy wyjdzie to wzorem. Mamy 180, za n wstawiamy 3, bo trójkąt, tak? Odjąć 2 i dzielimy na 3. Równa się i tu mamy 180 razy 1 dzielimy na 3, to się ładnie skraca, mamy 60, zgadza się. No to idziemy dalej. Czworokąt foremny to inaczej kwadrat. Kwadrat ma w każdym kącie 90 stopni. No to sprawdzimy, czy to wyjdzie. 180 razy 4 odjąć 2 przez 4 równa się 180 razy 2 przez 4, to jest 360 dzielone na 4, czyli wychodzi właśnie 90. Wszystko się zgadza. No to teraz sześciokąt foremny, tak? 180 razy 6 odjąć 2 w nawiasie przez 6 równa się 180 razy 4 przez 6 równa się. Tutaj 180 się skraca z szóstką, mamy 1, u góry 30. 30 razy 4, 120. No to teraz mamy dziesięciokąt foremny, tak? 180 razy 10 minus 2 przez 10 równa się 180 razy 8 przez 10. Tutaj 0 się skraca ze 180. Mamy 18 razy 8, czyli 144.